Szanowni Państwo, dzisiaj powiemy sobie o czereśniach i o kompotach z czereśni. Cóż to jest czereśnia? Każdy z nas, Polaków, to wie. Każdy z tych starych, takich jak ja i mnie podobnych, zawsze pamięta, jak chodził do sąsiada, była jakakolwiek czereśnia, to wchodził na drzewo, kradł i kradł, jadł po prostu z pestkami, a później miał problem z wypróżnieniem, ale aby się najeść tych czereśni. Czy teraz jest inaczej? Teraz jest, szanowni Państwo, to samo. Ludzie po prostu pragną czereśni, gdyż czereśnia jest lekarstwem. Zobaczcie, u nas dojrzewają czereśnie. Jeszcze nie są takie w 100% dojrzałe, ale są już do spożycia. Robaków zero, nie są pryskane. Co my tutaj robili? No przede wszystkim robimy. No przede wszystkim żeśmy poprosili takiego młodego człowieczka od sąsiada, który wlazł na czubek drzewa, narwał tych czereśni i będziemy je pakować w słoiki albo w weki. Chociaż wek jest całkiem inny od słoika. Słoik to jest nakrętka i słoik, a wek to jest sprężynka, nakładka i gumka. Szanowni Państwo, tym to się różni. Kiedyś czereśnie były afrodyzjakiem. W ogóle czereśnia to jest ewenement. To nie jest jakiś taki zwykły sobie owoc jak jabłko, gruszka, śliwka. Czereśnia to po prostu jest taki owoc, który w nas wzbudza pożądanie. Pożądanie, aby zjeść najwięcej tych owoców, nawet jak już jesteśmy najedzeni. Ale pamiętajcie, pół kilograma, jak zjemy tyle czereśni, o tyle, to jesteśmy najedzeni na cały dzień. Dlatego, że czereśnia jest syta i po prostu oszukuje nam głód. Ale ta czereśnia to jest taka bomba witaminowa. To jest taka bomba, o którą wszyscy kiedyś żeśmy zabiegali, gdyż drzew czereśniowych było bardzo mało. Teraz jest też bardzo mało drzew tych czereśniowych. Dlaczego? Otóż dlatego, szanowni Państwo, że czereśnia jest na wymarciu. Że takiego owocu już nie spotkacie mało gdzie. W sadach jeszcze rosną, ale to są ci starzy ogrodnicy, którzy jeszcze je po prostu uprawiają, sadzą i liczą na to, że ten owoc jeszcze będzie. Czereśnia to jest eliksir szczęścia. Dla mnie bynajmniej. Pamiętam jeszcze będąc małym chłopakiem, jak chodziłem żytem, żytem, chodziłem do jakiegoś tam sadu czereśniowego, rwałem za podkoszulkę, za koszulę te czereśnie, kradłem, tak jak wszyscy inni i po prostu zjadałem te czereśnie, nie mogąc się nigdy tym nasycić. Co ja z tymi czereśniami robię? Wielu z Was powie, no czereśnia, jest szypułka, jest czereśnia, ale, szanowni Państwo, ta szypułka To nie jest taka sobie zwykła szypułka. Tu bym chciał się zwrócić do kobiet takich, jak to nazywają, puszystych. Mężczyzn też. Te właśnie pędzelki, te szypułki wystarczy wysuszyć, zaparzyć łyżkę tych szypułek, szanowni państwo, i co robimy? I pijemy te szypułki 3 razy dziennie. Po co to pijemy? Otóż przemiana materii tak cholernie szybko wzrasta, że my po prostu zamiast tyć, to chudniemy. I dlatego polecam szypułki dla każdej damy, dla każdego pana puszystego, o te patyczki, aby oni po prostu te szypułki zażywali, czyli pili taki jak gdyby wywarek z tego wszystkiego. Ja tych szypułek też nie wyrzucam. Patrzcie, szypułki wszystkie składam, a czereśnie kładę do słoika. Jak robię te kompoty czereśniowe? Szanowni Państwo, zwracam się do pań, do kobiet w mieście, gdyż na wsi to kobieci nie wiedzą. W mieście jest wątpliwa sprawa. O, kładę te czereśnie do słoika w bardzo prosty sposób. Zobaczcie. One są takie piękne, je po prostu można jeść cały czas. Robala żadnego. Nie ma pryskań. Ja nie uznaję żadnych oprysków na czereśnie. Niektórzy pryskają na robaka, na kwiat. Ja nie. Wychodzę z założenia, że jeżeli coś ma się urodzić i jeżeli ja o to będę dbał, to zawsze to będzie zdrowy owoc. Czy ja płuczę te czereśnie po zerwaniu z drzewa? Nie, szanowni państwo, nie płuczę. Tyle kładę. O, to jest cały słoik czereśni. Zakręcam go później i biorę się za następnego. Szanowni Państwo, czereśnia to jest samo zdrowie. Jedzmy czereśnie, póki możemy, tak jak truskawki. Wielu powie, no truskawki. Truskawki też są afrodyzjakiem. Na pewno kupujecie truskawki w sklepach wielkopowierzchniowych. Weźcie, zerwijcie naszą truskawkę spod bielin albo ze ścigni, tutaj od takich znajomych, a zobaczycie, jaka jest różnica w smaku. Pamiętajcie, szanowni Państwo, nic z czereśni nie wyrzucamy. Czereśnie kładziemy do słoików. Jak ktoś chce zrobić dla dzieci bardziej słodkie, dodaje łyżkę miodu i te czereśnie po prostu wekujemy. Patrzcie, to się bardzo szybko robi takie słoiki. Nie ma co się nad tym zbytnio zastanawiać. Sypiemy. O, zaraz Wam zademonstruję.
Korzonki odrzucamy. Te korzonki będą nam potrzebne dla naszych dam. A jak czasami z korzonkiem wpadnie czereśnia do tego, to nic się, szanowni państwo, nie dzieje. To nie jest trucizna. Korzonki można też jeść. Jak goździki. A wielu powie, a po co to jeść? Po to, żeby to było zdrowe. Szanowni Państwo, nie będę długo mówił, ale jeżeli macie możliwość zbierania czereśni, o, tak jak ja to robię u siebie, wekujcie to i róbcie kompoty. Taki słoik, nakrętka, zakręcamy, patrzcie, zakręcamy te słoiki, wstawiamy to do wody i pasteryzujemy 25 minut od chwili zagotowania. A w okresie zimowym wyciągamy, dajemy to naszym dzieciom, wnukom, prawnukom, praprawnukom, dziadkom bezzębnym i wszystkim potomkom naszej rodziny, aby to po prostu jedli. Tu nic się nie marnuje. Kompot, który powstanie po zalaniu wodą. Oczywiście zalewamy to wodą, to jest proste, nie będę zalewał wodą, bo wy to wiecie. I to jest szczyt szczęścia. Stawiamy do kotła. Kocioł oczywiście musi mieć, wiecie, szmatkę na dole. Zalewamy dotąd wodą i pasteryzujemy 25 do 30 minut. Wyciągamy je po 30 minutach. Wiecie dlaczego? Bo chcemy, żeby ta czereśnia była taka twardziutka, wiecie, nie taka miękka, rozlazła. Jakbyśmy ją zostawili w tej gorącej wodzie, to ona nam się ugotuje. A tak to nam się tylko spasteryzuje. Czyli denko wklęśnie, mamy menis wklęsły i wtedy mamy już produkt gotowy. Państwo, miałem nie dogrywać dalej tych czereśni, jak to się dalej robi, ale tutaj wiele mam informacji, że jak włożyć, jak zasypać, jak zalać, jak gotować, gdyż większość z Was nie wie, jak się robi kompot. No nie gniewajcie się, że tak mówię, no ale takie są fakty. Jak skończyliśmy na czereśniach? Nałożyliśmy czereśni w słoiku, jak widzicie. Bierzemy łyżkę. Ja nie mam miodu na dzień dzisiejszy, ale mam cukier. Cukier diament, biały. Oczywiście producentem jest Plefer, Langen. Na pewno to nie jest nazwisko polskie. Kiedyś cukrownie były w rękach polskich. Gabriel Janowski, wielki obrońca holdingów polskich, został zrobiony wariatem, a cukrownie zostały przejęte przez konsorcja niemieckie. Szanowni Państwo, dwie łyżki stołowe tego cukru wsypuję do słoika. Sypię sobie po dwie, sypę czy sypię, nie wiem jak to się mówi pospolicie, jak człowiek mieszka na wsi, więc czasami zapomina. Sypiemy teraz, o. Po dwie łyżki do każdego daję, żeby ta czereśnia była taka, wiecie, taka troszeczkę bardziej może słodka niż jest w rzeczywistości. O. Sypiemy dwie.
Odstawiamy to i zalewamy to wodą. Zwykłą wodą zalewamy, o tak, pełno, nie bójcie się, bierzemy nakrętkę, zakręcamy, taki słoik mieszamy, o tak, te czereśnie i wstawiamy do kotła aluminiowego, co Wam się oczywiście też nie spodoba. No ale ja mam taki, wiecie, kocioł jeszcze z baru mlecznego z Wrocławia, jak była wyprzedaż, więc kupiłem taki kocioł, w którym mieści się 7 słoików. Zakręcamy i wkładamy. Zalewamy wodą zwykłą, żadną przygotowaną. Lejemy, gdyż to później będzie nasz kompot. Może nie nasz, może naszych dzieci, które nawet w zimie chciałyby sobie wypić coś dobrego, ale rodzice o tym nie pomyśleli. Naleję to szybko. Tak. Nie ma się to tak nad tym zastanawiać, szanowni państwo, gdyż to jest tylko i wyłącznie kompot. Ale jakże zdrowy ten kompot jest. Czereśnia, jak powiedziałem na wstępie, jest na wymarciu, na wyginięciu, tak bym to powiedział. Gdyż tej czereśni jest coraz mniej, różnego rodzaju zarazy się jej chwytają, nie rodzi. Zakręcamy te słoiki. Oho, nakrętka nie ta. Słoik do kitu, będę musiał wziąć inną nakrętkę. Wkładamy, zakręcamy to. O, tak. Tu jeszcze jeden słoik wejdzie. Ma być tyle wody, patrzcie, tyle, o, dotąd, do tej pod nakrętkę. Przykrywamy, zakrywamy, zapalamy. I szanowni państwo, od zagotowania 20 minut po prostu gotujemy, pasteryzujemy te nasze czereśnie. Po 20 minutach wyciągamy słoik, schładzamy go po to, aby ta czereśnia była twarda, a nie taka rozlazła, taka miękka. I to jest cała procedura, cały produkt, który żeśmy wyprodukowali w ciągu praktycznie pół godzinki. Róbmy kompoty, róbmy tego typu kompociki dla naszych dzieci, dla naszych dziadków, którzy jedząc będą wspominali smak młodości polskiej czereśni rosnącej na polskiej ziemi. Także czyńmy przygotowania pod każdym względem, nie tylko mięso i jego przetwory, ale również owoce. Taka czereśnia, szanowni państwo, spasteryzowana po 20 minutach, ona nam postoi, wiecie ile? 10 lat. Ja mam 15-letnie czereśnie i są jeszcze do jedzenia. Są smaczne i zdrowe. Oby tylko nakrętka nam nie przerdzewiała. Ale tą nakrętkę będziemy cwani, zasmarujemy olejem Lux 10 silnikowym, nigdy spożywczym i ta nakrętka nam nigdy nie zardzewieje. I to jest cała tajemnica robienia kompotów czereśniowych. Zachęcam i polecam. Dziękuję bardzo.